You don't have to you're the one afraid. I'm the one in charge. I'm taking the.
Reigns.
Baby, I just wanna be alone. I
To tak, moi drodzy widzowie. Cześć, cześć, witam was na moim kanale. W dzisiejszym odcinku obiecałem. Czekajcie, muszę przeglądarkę wyjebać. Bo by the way zapomniałem o tym. Po prostu chcę ją ukryć. Wypierdolę ją z kadru, żeście jej nie widzieli. By the way, chyba git. Bo ona mi się na streamie przyda, a nie chcę mi się sceny kurwa dorabiać, bo te ustawienia to te pierdoły wszystko. Wiecie, jak to wygląda. Długo się to robi. O, mogę wam tyle powiedzieć. By the way, był poradnik z powershotów i obiecałem wam o poradniku z aeriali. Żebyście mieli aeriale. Oczywiście też do tego miałem trening. Przygotowany już od dawna go mam. Ten, pamiętacie poradnik Corner Backboard Defensive? Macie? Macie. Powershoty pamiętacie? Pamiętacie. Macie dawno, jest zrobione trochę, ale macie. Tam gdzieś powinno być. Jak będzie już 8-10 poradników, to wtedy ten, nie? To wtedy zrobię playlistę Rocket League, nie? Ale w poradnikach powinny być. Chyba. To wchodzimy na aeriale, kodzik będziemy mieli w opisie, a macie go też tu. I teraz tak. Czekamy, graj. A, czekajcie! Jedna sprawa, czekajcie, muszę wyjść z treningu, bodajże. I Backers Moda zamknąć. By the way. Wyłączyć Rocket League, zamknąć tego i włączyć Rocket League. Spokojnie, ja odcinek edytuję w tym CapCucie. No tylko przycinki takie pierdoły będę robić. Nie chcę mi się dużo wywalać, bo czekajcie. I drugi chyba klip. A, później post. By the way, dzisiaj idą dwa odcinki, jutro w niedzielę macie streama. Czemu dwa odcinki? Bo wleciał nowy samochód w nowym Rocket Passie. Porsche 911 Turbo. Jego wersja RLE. RLE będziemy testowali później, ale chcę wrzucić na pewno odcinek z testu tego auta, tej Porszałki. Mamy 2 minutki, przytnę wam, jak będziemy naprawdę coś mieli takiego. A tak z informacji to mówię. W niedzielę macie streamy, rano na YouTubie, po południu na Twitchu będzie gdzieś koło 17, 3 godziny. 3 godzinny.
Więc by the way tak, wchodzicie na moją mapę. Już wcześniej pokazałem. Aeriale. 6 strzałów to jest. Też będzie z góry, który jest w chuj trudny. Ale to jest tak dla bardziej takich zaawansowanych. Robicie coś takiego. To są aeriale. Ludzie mogą mi powiedzieć, nie, że aeriale... Przecież GX5 Gaming! Aeriale to jest tylko podlatywanie do piłki. Bynajmniej tak Bruce i Punches mówią. Dobrze, są to też aeriale. Tylko aeriale dzielą się na aeriale podstawowe, czyli dolatywanie do piłki, które opanujecie na silverze, a żeby dostać się do golda, a są też aeriale zaawansowane, które się uczycie na platynie, czyli te z airrollem, czyli gdzie się kręcicie po prostu dodatkowo, nie? Ale to już musicie mieć prawie w małym paluszku tego. O, robicie coś takiego, no. Takie rzeczy. Nie zawsze owszem możecie trafiać, ale byleby tak, o, trafiać. Poradnik ma raczej nie jest poradnik, sorry. Trening ma swój timing, nie jak na PowerShot, także można sobie normalnie postrzelać. Musicie normalnie trafić. Czekajcie, nie ukręciłem się. O, widzicie? Możecie robić to pod Q i E, obracać się, a możecie pod shiftem. Trzymując shifta i robiąc AD. Widzicie, ja nie trafiłem, bo ten za lekko pukłem. Teraz mi zeszła. Nie zawsze tym Porszakiem wychodziły aeriale, ale bynajmniej jeszcze nie testowałem aeriali. Bynajmniej tyle jest z dolatywania do piłki takiego normalnego w grze. O. O, i tu jest najtrudniejszy, by the way. Też od góry, bo jakbyście mieli z sufitówki albo z powietrza zrobić, to się wykrzaczycie na tym. A tak to... Dobra, musiałem chwilę mamie pomóc, ale już jestem.
No to jest najtrudniejszy aerial go już tak o, na półce wyższej macie, ale jak traficie, to traficie, nie? Więc by the way, tak wygląda trening. To jest z mojej strony w tym odcinku na tyle. A, jeszcze jedna info. Jeżeli chodzi o trening, to jest na tyle w tym odcinku. Jeszcze jedno info. Patrzcie, co wam robię. Wiecie, co z tego będzie się działo, nie? W tym sezonie robię taką manianę, że zbieram boxy przez cały jebany sezon. Calusieńki. I pod koniec sezonu, jak już będą wszystkie dropy, zazaski i wszystko, otwieramy. Robimy jebany opening QA największy w Polsce i otwieramy te dropy. Na moim kanale i QA robimy rekord openingów w Rocket League. Więc, by the way, z mojej strony w tym odcinku to jest na tyle. Pamiętajcie o zasubskrybowaniu kanału, jeżeli wam się odcinek spodobał, to łapka w górę. Zachęcam do pisania komentarzy. Nie wiem, jak będzie wyglądało za tydzień, dwa ze streamami. Też takie info. Bo po prostu, jakby to powiedzieć. Czekajcie. Siada mi głos powoli. Nieraz zaczynam chrypieć. Więc jakbym chrypiał na odcinku czy na streamie, sorry, ale siadać mi głos może. Dlaczego? Już wam mówię. Nieraz musiałem drzeć się, nieraz ten. I po prostu dawno mi nie siadł głos, więc zaczyna siadać, zwłaszcza że ostatnio do szkoły rano szłem w krótkich spodenkach przez 2 dni. A później było gorąco, no. Ale rano było zimno i piździło dosłownie, więc mogłem się rozchorować, ale nie musiałem. Fajnie, bo jakbym jednak nie dostał tej chrypy, czy tam tego, zapalenia gardła, które mnie tak męczy od kilku lat, że mogę je dostawać. Ale po prostu mówię, jakbym dostał, to wam napiszę na społeczności i będziecie wiedzieli jako pierwsi. Dobra, może jako drudzy, bo koledzy będą wiedzieli pierwsi i rodzice. Jako trzeci może. Ale będziecie wiedzieć jak najszybciej, jak się da o tym. Jak się przeziębię, rozchoruję, czy jakoś tak. Żebyście wiedzieli, że po prostu przez jakiś tam czas odcinków nie jedzie, póki nie wyzdrowieję. Może się to ciągnąć do aż półtora miesiąca. Jak kiedyś. Bo rok temu w zimę chorowałem... 2 lata temu. W zimę chorowałem półtora miesiąca i półtora miesiąca mi w szkole nie było. Byłem w siódmej klasie, by the way. Dobra, z mojej strony to na tyle w tym odcinku, ja się z wami żegnam. Nara.